Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Mateusz Jocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, przyjechałem sobie nad rzekę Wkręt, tak czysto rekreacyjnie połowić klenie, bo z tego co wiem, nad Wisłą zbyt dużo się nie dzieje. Chłopaki próbują łowić na federy, gdzieś tam w okolicach Modlina, gdzieś tam w okolicach Grochali, nawet w samej Warszawie. Niestety białe ryby za bardzo nie żerują, mimo że widać je na echosondach i podobno one są w tej rzece. Także wiecie, doszedłem do wniosku, że nie ma co się tam kopać z koniem, siedzieć nad tą rzeką Wisłą i liczyć na to, że jakiś tam zabłąkany leszcz nam weźmie, tylko lepiej po prostu tak rekreacyjnie sobie przyjechać na klenie, pomaszerować tutaj wzdłuż rzeki, popróbować łowić, popodziwiać piękną, dziką przyrodę, która nie jest jeszcze zadeptana, no i po prostu cieszyć się wędkarstwem. Także nie przedłużam, zachęcam do subskrypcji, komentowania. Ja biorę chleb, biorę graty i idę nad rzekę. Zanim ruszę sobie w krzaki, to najpierw sobie zbuduję zestaw, bo niestety ostatnio zerwałem. No i zobaczcie, taki 5-gramowy spławik typu stick. Tak naprawdę to nie jest stick, ale on trochę imituje ten stick. Chodzi przede wszystkim o to, aby był bardziej wyporny, aby miał nieco grubszą antenkę. No i cóż, zbuduję sobie ten zestaw na żyłce 0,20, taka mocniejsza, aby po prostu kleni nie tracić. Do tego oliweczka 5-gramowa, tutaj mały krętlik i za chwilę jeszcze zrobię przyponik z żyłki 16, haczyk 10, ostry z cienkiego drutu, tak aby po prostu nie zaburzał pracy czy też spływania chlebka, który będzie się gdzieś tam powoli toczył w dół rzeki. No dobra, to montuję ten przypon, idę w dół rzeki i miejmy nadzieję, że dzisiaj pojawią się piękne ryby. Zestaw gotowy, tylko jeszcze sobie tutaj trochę chleba przetrę, bo bez chleba to nie robota. No i zobaczcie, chlebek przetarty przez sito, aż chce się go wrzucać do wody. Idziemy. Delikatnie go zwilżyłem i idziemy na piękne klenie. To jest właśnie ten klimat, zobaczcie. Spotkaliby się takie poryte przez dziki zielone łąki w okolicach Warszawy? No raczej nie. Zobaczcie, idealna prostka, jeżeli chodzi o klenia. Także nęcimy i mam nadzieję, że za chwilę jakieś piękne ryby stąd wyjadą.
To podbierak, wędka i działamy. Powiem Wam szczerze, że leciałem tutaj na pewniaczka, ale póki co piąty czy szósty rzut i bez ryby. Kurczę, nie wiem, co się dzieje. Pogoda idealna, ciepło, miejscówka też pewna, bo w zeszłych latach tutaj łowiłem klenie, no ale kurczę, póki co pierwsze miejsce i takie jedno delikatne przynężenie. Nawet nie wiem, czy to było branie. Ale cóż, jeszcze chwilę poprzerzucam, najwyżej pójdę w kolejne. Dobra, ostatni rzut i jeżeli nic nie złowię, to pójdę po prostu w kolejne miejsce. Być może ta ryba jest, tylko jest niżej, bo jakby wiem od miejscowych, że wraz z zimą te ryby przesuwają się w kierunku spiętrzeń, a tych spiętrzeń tutaj na Wkrze nie brakuje. Dlatego między innymi tutaj nie ma suszy. No i cóż, przejdę się w dół, zobaczymy, może gdzieś tam będą te ryby. To jest pierwsze miejsce dopiero, także nie ma co sobie wyrabiać opinii na podstawie tego miejsca. Jeszcze jeden rzut i zobaczymy. I to jest klimacik. Dobra, to idziemy w następne miejsce. Grunt, że deszcz przestał padać i można sobie spokojnie wędkować. Miejscówka naprawdę urocza, dzika. Ludzi nie ma, nie ma dziadków z żywcami. Także jestem tutaj sam. No i jest mega przyjemnie w związku z tym. No dobra, zszedłem kilkadziesiąt metrów w dół i tu będzie kolejne miejsce. Tutaj ta wkra jest nieco bardziej spokojna, szeroka, więc tu muszą być klenie. Jak tu ich nie będzie, to już nie wiem. Te miejsce sobie trochę dłużej ponęcę, bo może one tego wymagają. No i muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę pięknie, bo z rana było pochmurno, deszcz padał, wiało. W ogóle nie zapowiadało się, że ten dzień będzie fajny. A teraz przyjechałem, się trochę wypogodziło, słońce przebija się przez chmury, można podziwiać te piękne, przebarwione liście. Jest listopad, powinno być już wszystko zgniłe, a tu jest jak w październiku, niesamowicie kolorowo. No i właśnie, siedzę sobie tutaj sam, rozkoszuję się tą piękną przyrodą, no i po prostu przeżywam esencję prawdziwego wędkarstwa. <laughs> Tylko żeby jeszcze jakaś ładna klucha się tutaj zameldowała.
Kolejna miejscówka i póki co bez brania. Także widzicie, takie to jest łatwe łowienie kleni na chleb, bo niektórzy mówią, o, na chleb to się nie liczy, bo za łatwo. No właśnie widać, jak to jest łatwo łowić te klenie. Nie wiem, może ta woda przybrała i to im nie pasuje, a być może naprawdę ta katastrofa, która jakiś czas temu była opisywana nad Wkrą, miała tutaj miejsce. No ale przecież miesiąc temu łowiłem tam nieco wyżej i brały. Także myślę, że te ryby są. Zresztą tutaj przy trawkach jakieś takie drobne rybki skaczą. Także tutaj na pewno wszystko nie zostało wytrute. Tylko po prostu klenie mają zamknięte gęby, albo jeszcze po prostu w tej miejscówce ich nie ma i trzeba po prostu przenieść się jeszcze bardziej niżej. No ale dobra, nie gadam, wędkuję, przerzucam, zobaczymy. Najważniejsze, że deszcz nie pada. Zobaczcie, jakie jaja. Podhaczyłem taką małą uklejeczkę. Zaraz ją spuszczę, może jakiś okoń walnie. Dobra, tutaj bez ryby, chociaż jakieś uklejki się pławią. Widziałem też jakby większą rybę, która przewaliła się w nurcie. Podejrzewam, że to był szczupak. No i cóż, idę w następne miejsce. Zobaczymy, czy tam coś się będzie działo. Nie ma co płakać, tylko trzeba tych ryb po prostu szukać. Dobra, tutaj będzie kolejna miejscówka. Tam jest jakieś przewalone drzewo. To może jakaś ryba tutaj wyjdzie. Pogoda jest znakomita, nie mam pojęcia, co może mi pasować, no ale próbuję. Widać jakieś jeszcze spławy, tutaj jakaś ryba się pławi. Tylko być może to są szczupaki, a nie klenie. Ale ryba na tym odcinku na 100% jest. Tylko nie wiadomo czemu nie bierze. No ale dobra, nie ma co płakać, nęcimy, łowimy i może jakaś rybka się jeszcze tutaj zamelduje. Mi to się wydaje, że te ryby nie biorą, bo się woda podniosła. Kiedyś tutaj po prostu stałem suchą nogą, a teraz te trawy są zalane. No i z nich będę próbował łowić. Tam poniżej jest jakaś przeszkoda i zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj wyjdzie. Póki co bez brania. Nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia, nie mam pomysłu na to, dlaczego te klenie nie biorą.
Nie widziałem brania. Po prostu zwinąłem i wziął. No ale nie jest to duży okaz, wręcz mały. Ale pierwszy. Tyle chodzenia, tyle przebijania się i złowienie tylko takiego klenia. Ta woda najprawdopodobniej przybrała i to im przeszkadza. No ale przynajmniej jeden. Zobaczymy, no jeszcze z jedno miejsce sobie odhaczę. Nie jest tak, że się poddaję. Kurczę, nie widziałem brania, tylko po prostu tam przed samym końcem już zwijam, mówię, bo tam jest jakieś takie drzewo przewalone i taki oto tam klenik wziął. Dobra, jeszcze sobie tutaj parę razy rzucę, może jakiś większy wyjedzie. <clears throat> Dobra, kolejna miejscowa, nie poddaje się. Jedna rybka wzięła, to może jeszcze jakaś inna weźmie. Zobaczymy, co tu będzie grane. Kolejne miejsce bez ryby, no coś niebywałego. <laughs> Widzicie, to można iść jak po swoje. Jest to taki fragment, który zawsze był dla mnie bankówką i dawał te ryby, ale jak widać, nawet bankówki potrafią odmawiać posłuszeństwa. Na pewno tutaj nikt nie przyjeżdża na klenia poza mną, bo ja po prostu znam ten fragment. Nikomu się tu nie chce przyjeżdżać z Warszawy, ani tam gdzieś z naszych okolic. No i widzicie, woda trochę przybrała i ryby nie biorą. Tak to czasem w życiu bywa. Ale dobra, wędkuję, rzucam i zobaczymy. Może jeszcze jakaś jedna ryba wpadnie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Początek listopada. Będę wracał, to trzeba je zabrać, bo tam jest jeszcze druga. Dobra, na koniec jeszcze sprawdzę takie jedno miejsce przy aucie i zobaczymy, czy tu jakieś ryby będą brały. Trochę pojadałem na ten kanałek żerański, no ale zobaczcie, tutaj ryby nie biorą, więc trzeba będzie się przeprosić z kanałem żerańskim, a być może jechać gdzieś na klenie w jakieś inne miejsce, nie wiem, może Bzura, może Orzyc, cokolwiek innego, bo tutaj niestety ta woda jest za wysoka.
No ale zobaczymy, no. Na razie się na żadne ryby nie napalam, po prostu posiedzę w domu, pomyślę o życiu i może wydumam jakieś nowe łowisko albo jakiś nowy sposób wędkowania. <laughs> Nęce. Ryb tyle co kot napłakał, za to kani połowiłem. Także coś z tego wypadło, przywiozę do domu. Oczywiście kleni nie biorę do domu na filety czy kotlety, ale jakaś fotka z kleniem, czy też film z dużą rybą by się przydał. Niestety dzisiaj ryby nie brały, najprawdopodobniej przez to, że po prostu woda się podniosła, to im nie pasowało, także wiecie, nie ma co przedłużać. Jadę do domu, mam kanie, jestem zadowolony, bo byłem na łonie dzikiej przyrody, także widzimy się w kolejnych filmach. Cześć i czołem, Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek.